Hej, witamy Was w dzisiejszym odcinku. Razem z nami jest burmistrz Kazimierza Dolnego, pan Artur Pomianowski.
Dzień dobry.
Dzień dobry. I zapraszamy Was na rozmowę. Mamy nadzieję, że Wam się spodoba.
Także pierwsze pytanie. Dlaczego zdecydował się Pan kandydować na stanowiska burmistrza Kazimierza?
O, to bardzo ciekawe pytanie. Tak jednoznacznie to powiem szczerze, że nie potrafię odpowiedzieć, bo złożyło się na to wiele czynników. Generalnie powodem, który sprawił, że postanowiłem kandydować na burmistrza, to była chęć zrobienia czegoś nowego, chęć pomocy mieszkańcom w realizacji ich tutaj planów, zamierzeń, w realizacji zadań inwestycyjnych na terenie gminy, no i chęć zmiany tego, co było, zanim zostałem burmistrzem.
Czy miał Pan po prostu pomysł na to miasto?
Tak, miałem pomysł na to miasto. Uważałem, że pewne rzeczy możemy zrobić inaczej niż były robione dotychczas. No i tak jak mówię, no, wiele, wiele było takich aspektów, o których moglibyśmy teraz rozmawiać długo, ale nie chciałbym tutaj was też zanudzać, bo chyba że chcecie, to pytajcie śmiało.
Dobrze.
Dobrze, to może potem i tak, i tak w pytaniach to wyjdzie, a teraz pytanie, jak radzi sobie Pan z hejtem? No bo w dzisiejszych czasach jest go dość dużo, jest obecny, jakby nie da się ukryć, że każdy w sumie go doświadcza.
Jeśli chodzi o hejt, z początku hejt rzeczywiście tutaj robił na mnie wrażenie, bardzo to przeżywałem. Wydawało mi się, że nie zasługuję na takie podejście innych ludzi. Natomiast po pewnym czasie zmieniłem do tego podejście, nauczyłem się z tym żyć, ponieważ no, zdałem sobie sprawę, że w zasadzie hejt to nie jest prawda, tylko to są jakieś tam wyobrażenia ludzi, którzy no, mają z tego pożywkę, pisząc różne rzeczy w internecie. Celowo mówię tutaj różne rzeczy, ponieważ zdecydowanie myślę, że wszyscy wiemy, że te komentarze, które się pojawiają w środkach masowego przekazu, w zdecydowanej większości są nieprawdziwe. Później, tak jak mówię, przestało to robić na mnie wrażenie, aczkolwiek, tak jak mówię, zawsze biorę pod uwagę krytykę, ale krytykę konstruktywną, merytoryczną. Natomiast ludzi, którzy bawią się tym hejtem, no uważam, że oceniają innych przez swój pryzmat, oceniają innych zgodnie ze swoim punktem widzenia, a to nie do końca jest słuszne i prawdziwe, tak.
Tak. Co jest najtrudniejsze w pracy burmistrza?
Najtrudniejsze? Według mnie najtrudniejsze jest zderzenie z brakiem możliwości realizacji jakiegoś konkretnego zadania.
Mhm.
To, że w pracy burmistrza jest niemożność wykonania czegoś. Bardzo chcemy, a nie jesteśmy w stanie i nie zawsze to mieszkańcy mogą zrozumieć. Staramy się im pomóc w różny sposób, natomiast pewne rzeczy nas przerastają i właśnie Brak możliwości wykonania czegoś to jest najtrudniejsze i to najbardziej mi dokucza w tej pracy. Chęci są, nie ma możliwości, no niestety.
A czy gdyby cofnął się czas i stanąłby pan przed decyzją o starcie w wyborach na burmistrza, to zdecydowałby się pan na to jeszcze raz?
Nie zastanawiałbym się. Ale to dlatego, że decyzja, którą wówczas podjąłem, też nie była prosta i wówczas te uwarunkowania były takie, że miałem bardzo mało czasu na podjęcie tej decyzji, bo ta rozstrzygnęła się w ciągu, powiedzmy, tygodnia, 7 dni, tak? Kiedy od otrzymanej propozycji startowania w wyborach do mojej decyzji minął właśnie ten czas. I to było bardzo długie 7 dni, bo brałem pod uwagę przeróżne aspekty i konsekwencje, z którymi się będzie wiązała moja decyzja. Podjąłem taką, a nie inną decyzję. No zobaczymy, co dalej będzie. Oczywiście nie rozpatruję teraz tej decyzji w kategoriach, czy ona była dobra, czy zła. Więc myślę, że gdybym mógł cofnąć czas, to pewnie bym postąpił tak samo. Natomiast na ocenę, czy zrobiłem słusznie, czy podjąłem prawidłową decyzję, to poczekajmy do końca kadencji. Wtedy, kiedy spojrzę za siebie, zobaczę, co zrobiłem, co udało mi się zrealizować z tych zamierzeń. Myślę, że wtedy będę mógł sam ocenić siebie i ocenić to, czy moja decyzja była prawidłowa.
Mhm, czyli tak patrząc z biegiem lat, podoba się panu coraz bardziej ta praca, czy jednak już lekko męczy?
Znaczy, to jest takie zmęczenie, bym powiedział, przyjemne, jeżeli można użyć takiego określenia, ponieważ pomijając oczywiście kwestię hejtu, o którym wcześniej rozmawialiśmy, zmęczenie, które wynika z realizacji pewnych zadań, zamierzeń, no przynosi jednak satysfakcję, tak? Bo wiem, że coś zrobiliśmy, coś trwałego, coś, co po nas zostaje, coś, co jest akceptowalne przez ludzi, że realizując jakieś zadanie, no, jakby spełniamy oczekiwania mieszkańców naszej gminy i to jest dla mnie najważniejsze, więc nawet jeżeli po tej pracy czujemy jakieś zmęczenie, to rzeczywiście jest ono łagodzone przez efekty i później przez odbiór tego, co wykonaliśmy.
Czyli to głównie daje panu siłę do działania dalszego.
Tak, to jest główna motywacja, to jest satysfakcja z osiągniętych celów, ze zrealizowanych zamierzeń, no i radość mieszkańców z tego, co wykonaliśmy, tak.
Dobrze, a teraz chciałybyśmy poplotkować, jeśli możemy to tak nazwać. I pierwsze pytanie to, co z Esterką? Czy zostaną podjęte jakieś kroki, działania?
Co z Esterką? No <clears throat> Esterka jest w tej chwili prywatną własnością. Właściciel Esterki przygotowuje dokumentację związaną z pozwoleniem na budowę. Z ostatnich z nim rozmów wynika, że no wszystko jest na dobrej drodze. Trudno tutaj operować jakimś konkretnym terminem, kiedy rozpoczną się prace budowlane. Tym niemniej sam projekt jest już na bardzo zaawansowanym etapie i ja na przykład wierzę, że już wkrótce, w niedługim czasie pojawią się maszyny budowlane, rozpoczną się prace z odbudową hotelu Berensów i wkrótce ten teren w centrum miasta, który jest no, w tej chwili, mówiąc brzydko, dziurą w ziemi, tak, olejem po bombie, jak to niektórzy określają, niedługo zyska nowy wygląd i znów będzie cieszyć oko tutaj Kazimierzaków i turystów.
Czyli po prostu jest szansa, że to już niedługo będzie.
Tak, inwestor jest tutaj zdecydowany na odbudowę hotelu Berensów, czyli tej dawnej Esterki.
A co ze szkołami?
Szkoły to jest temat, podobnie jak to pytanie pierwsze, czy co zdecydowało, że zostałem burmistrzem, temat bardzo złożony i ma naprawdę wiele, wiele aspektów. Podobnie kwestia oświaty w gminie, nie tylko naszej, ale każdej innej. To jest temat rzeka. Ja nie wiem, czy wiecie, widziałyście moją kampanię wyborczą, czy założenia tej kampanii. Tam właśnie jednym z nich było to, że utrzymujemy szkoły i oświatę tutaj w gminie na poziomie takim, jaki jest. Staramy się zrobić wszystko, żeby w tych trudnych czasach szkoły przetrwały. Natomiast nie ukrywam, że są z tym ogromne trudności, które no, narastają z roku na rok. I jeżeli chodzi o oświatę, koszty związane z funkcjonowaniem placówek są z roku na rok coraz wyższe i my jako gmina musimy co roku znajdować dodatkowe środki. Nie wiem, czy chcecie to usłyszeć, czy nie, czy przejść do kwot, ale dla przykładu powiem, że w 2019 roku bodajże dofinansowanie, czyli ta subwencja z ministerstwa, to była na poziomie 4 milionów złotych, podczas gdy wydatki na szkolnictwo w naszej gminie to było ponad 8 milionów. W tej chwili wydatki są już powyżej 9 milionów złotych. Subwencja jest dalej na tym samym poziomie.
Zakładając, że nasz budżet kształtuje się na poziomie 30 milionów złotych, więc 1/3 całego budżetu gminy Kazimierz Dolny to jest utrzymanie placówek oświatowych. Oczywiście najlepszym wyjściem z sytuacji to byłoby, gdyby tych dzieci było w naszej gminie coraz więcej. No ale niestety demografia jest troszkę inna. Mamy odpływ dzieci tutaj z terenu naszej gminy, bo oprócz tego, że coraz mniej ich się rodzi, tak, jest niż demograficzny, no to część rodziców zabiera dzieci do innych szkół, na przykład do Puław. No niestety wiąże się to ze wzrostem kosztów utrzymania tych placówek, a jednocześnie zmniejsza się subwencja rządowa, bo subwencja idzie za dzieckiem, tak.
Mhm.
Więc no tutaj mamy z tym wiele, wiele problemów, natomiast wierzę, że ten schemat szkół, który w tej chwili funkcjonuje w gminie Kazimierz Dolny, uda nam się utrzymać jak najdłużej.
Czyli mamy nadzieję, że się nie zmieni za dużo.
No tak, ja też mam taką nadzieję. No, u nas jest jeszcze o tyle dobrze, że gdybyśmy mieli szukać tych oszczędności, to możemy szkoły te mniejsze, wiejskie na przykład oddać stowarzyszeniom, które by zarządzały i tak dalej, i tak dalej. To jeszcze oczywiście daleka droga przed nami, na razie o tym nie myślę, ale mamy w razie czego wyjście takie sytuacje, ale uwierzcie mi, są gminy, które już to zrobiły kilka czy kilkanaście, no i niestety problemy finansowe nie zniknęły w tej gminie. Mimo że jest jedna szkoła, to gmina dalej ma problemy z utrzymaniem tej placówki. No i co dalej? Jaki jest kolejny krok? No nie mogą zlikwidować tej szkoły całkowicie, tak? Funkcjonowały tak jak dotychczas. Oczywiście nie mamy zamiaru likwidacji ani szkoły w Dąbrówce, ani szkoły w Rzeczycy, ani tym bardziej szkoły w Bochotnicy, ale to nie znaczy, że nie mamy problemów z funkcjonowaniem tych placówek. Mamy, natomiast robimy wszystko, żeby te problemy przezwyciężyć, ale nie kosztem uczniów, nie kosztem likwidacji tych placówek, bo to byłoby najłatwiejsze wyjście z sytuacji. Natomiast no, ja lubię wyzwania, więc szukam innych rozwiązań, innych możliwości, a nie tych najłatwiejszych związanych z likwidacją placówek. Także nie, w najbliższej przyszłości nie planujemy likwidować szkół podstawowych w naszej gminie.
Dobrze. To teraz mamy kolejne pytanie i o uporządkowanie handlu na małym rynku, bo już wiemy, że były na ten temat rozmowy i co dalej?
Mhm. No były na ten temat rozmowy. Generalnie to się zaczęło przy Zmianie uchwały w sprawie regulaminu targowisk w Kazimierzu, uchwały, którą wyłączyliśmy z handlu ulicę Nadwiślańską po to, żeby ją tam uporządkować, tak jak doskonale wiecie, zyskała jakby nowy wygląd. Natomiast osoby, które tam prowadziły swoją działalność, chcieliśmy przenieść na mały rynek czy w inne miejsca. Rozpoczęliśmy już wstępne prace nad opracowaniem koncepcji, czy raczej planu handlu. To nie dotyczy tylko małego rynku, ale całego miasta. Natomiast ubiegły rok, ten rok pandemiczny, COVID sprawił, że niestety musieliśmy te plany zarzucić, odłożyć, być może na rok, nie wiem. Natomiast już pewne ruchy wykonujemy. Otóż między innymi chcielibyśmy, żeby ten handel był rozrzucony po mieście, żeby nie był skupiony w jednym miejscu. Nie musi to być tylko mały rynek, nie musiała to być tylko Nadwiślańska. Chcielibyśmy, żeby ten handel też przyjął taką formę bardziej ucywilizowaną, tak? Czy ujednoliconą. Oczywiście ktoś powie, że pchli targ też ma swój urok. Oczywiście ma, jeżeli on się odbywa cyklicznie, ale nie co tydzień, czy w sezonie nawet codziennie. Jeśli chodzi o mały rynek, chcieliśmy ujednolicić w jakiś sposób stragany, bo to ma wpływ na wygląd tego terenu. Natomiast i pojawiły się już pomysły co do samego wzoru straganów, natomiast tak jak mówię, przez pandemię musieliśmy ten temat zarzucić. Aczkolwiek nie poprzestajemy tutaj w działaniach w tym kierunku i tak jak mówię, staramy się ten handel wynieść poza ścisłe centrum Kazimierza, bo nie ukrywam, że działalność handlowa w Kazimierzu przynosi miastu zyski, tak, pieniądze. Utarło się przekonanie, że w Kazimierzu jest wielu turystów, więc Kazimierz Dolny to na pewno musi być bogata gmina. No, otóż nie do końca tak jest, bo ta liczba turystów oczywiście jest imponująca, jeśli chodzi o nasze miasto, natomiast nie przekłada się to na zwiększenie wpływów do budżetu miasta, a wprost przeciwnie, bo po tych turystach ktoś musi posprzątać. No, robi to miasto i miasto ponosi z tego tytułu koszty. W związku z tym chcielibyśmy przyjmować, tak jak mówię, jak największą ilość zarówno samochodów na parkingach, najlepiej na parkingach tych poza centrum miasta, tak żeby centrum uwolnić od korków i tutaj od aut. I podobnie jest z handlującymi. No, nie jesteśmy ich wrogami. Chcemy, żeby jak najwięcej tych osób z zewnątrz, które przyjeżdżają i chcą prowadzić taką działalność w Kazimierzu, właśnie ją realizowały. Natomiast chcemy, żeby to się odbywało na zasadach przez nas narzuconych i według no, pewnych reguł, do których się trzeba będzie stosować. Oczywiście mamy pomysł nie tylko jeśli chodzi o handel, bo też tak jak w tym roku już się pojawił pierwszy food truck w Kazimierzu i chcemy iść też w tym kierunku. Jesteśmy skłonni nawet tutaj udostępniać nasze tereny aż przy kamieniołomie, Jeśli będą chętni, to jak najbardziej.
Czyli jest wiele planów, a na przykład wiadomo już, że w tym roku zostanie coś zrealizowane?
Jest dosyć, już na wstępie, jak wiecie, jest dosyć, dosyć trudny przez COVID, przez pandemię. W zasadzie mamy obostrzenia, nie wiadomo jak długo one potrwają. Wiemy też, że handlujący mają być zwolnieni z opłaty targowej, co znowu uszczupli budżet miasta niestety, więc szukamy innych miejsc niż tylko te targowe dla udostępnienia handlującym, ponieważ opłata targowa jest pobierana tylko w miejscach, które są wskazane w uchwale i w regulaminie targowisk jako miejsca wyznaczone typowo pod targ. I tutaj mówię o tych targach tradycyjnych w Kazimierzu, wtorek, piątek na przykład. No one się odbywają, my natomiast od handlujących nie pobieramy opłaty. Ale targowiskiem jest też mały rynek w myśl tej uchwały i podobnie nie będziemy mogli pobierać pieniędzy od osób handlujących na małym rynku. W związku z tym szukamy innych rozwiązań. Stąd są dzierżawione stragany, na przykład na Browarnej, stragany przy ulicy Senatorskiej, przy Bulwarze Wiślanym, bo to są źródła przychodów dla miasta i w tym kierunku chcemy iść z reorganizacją handlu, a docelowo, tak jak mówię, na małym rynku chcielibyśmy zrobić takie targowisko już z estetycznymi, ujednoliconymi straganami, które będą miały akceptację lubelskiego konserwatora zabytków też.
Okej. Teraz mamy akcję WOŚP-u. I właśnie skąd pomysł na tą aukcję?
No, <laughs> pomysł, dobra. Autorem pomysłu są, nie ukrywam, to są moi współpracownicy, za co jestem bardzo wdzięczny. Pomysł mi się podoba, aczkolwiek nie powiem, że na początku nie miałem obaw, bo przede wszystkim ja nie byłem, nie jestem i mam nadzieję, że nigdy nie będę celebrytą i występowanie w takiej roli po raz pierwszy no, jest dla mnie trochę takie usztywniające, tak? Bo ja podszedłem do tego, no kto chce spędzić dzień z Arturem Pomianowskim, z burmistrzem Kazimierza. To jest nuda, to jest tak dużo spraw różnych urzędniczych, które na pewno nie są ciekawe dla zwykłego człowieka, dla obserwatora, że nie wierzyłem, że ktoś będzie w ogóle chętny licytować. Że to nie chodzi tyle o mnie, o Artura Pomianowskiego, tylko o burmistrza Kazimierza Dolnego, miasta bardzo wyjątkowego dla wielu osób i to może tych turystów zainteresować i jakby zmotywować do udziału w aukcji. Z drugiej strony też pomyślałem, że rzeczywiście to jest fajny pomysł, bowiem no, samo zbieranie do puszki no, jest bardzo fajne, ale takie tradycyjne, więc zróbmy coś innego. Być może uda nam się w ten sposób pozyskać troszkę więcej środków na szczytny cel. Stąd przyklasnąłem temu pomysłowi naszych współpracowników i działamy. No, jak na razie Na razie są tam efekty zadowalające, powiedzmy. Mam nadzieję, że będą jeszcze lepsze i no, cel uświęca tutaj środki, także cieszę się, że wzbudziłem zainteresowanie. Ja jestem taką osobą, która no, nie lubi być na świeczniku. Ja nie uważam się za jakiegoś celebrytę czy postać pierwszoplanową. Mi to zawsze przeszkadza. Ja jestem bardziej ten od takiej pracy zadaniowej, który coś tam robi, realizuje i później ludzie oceniają to, co zrobiłem. To, co mówiliśmy wcześniej o tej motywacji właśnie, że to mnie najbardziej motywuje, ten odbiór tego, co wykonałem przez mieszkańców, ich jakby zadowolenie z tego, co robimy, te telefony, które zdarza mi się odbierać. Naprawdę taki jeden telefon bardziej mnie motywuje niż 100 komentarzy demotywujących. Odbiera mi chęć. Także ja na to patrzę trochę inaczej. Sama ta aukcja, ten WOŚP to tak trochę jakby na wyrost jest, ale mam nadzieję, że efekty będą, tak jak wspomniałem, dla wszystkich zadowalające. Cieszymy się, że możemy wesprzeć w ten sposób Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
A czy wie pan już, ile pieniążków mamy na koncie po pana aukcji?
Szczerze mówiąc, to dzisiaj nie sprawdzałem, ale ostatnio było chyba 660 zł, 661, tak.
Tak, to stan z piątek.
Czy ta kwota jest kwotą, która zadowala Pana, jeśli chodzi o akcję?
Ależ oczywiście mnie by zadowalała każda kwota, która jest większa od zera, jeśli chodzi o tę licytację. Tam cena wywoławcza, z tego co pamiętam, była 100 zł, więc gdyby się pojawiło 101 zł, to już bym był bardzo zadowolony. Natomiast to, że jest 600 zł, to jestem wręcz szczęśliwy. No bo tak jak mówię, to są pieniądze, które wesprą szczytną akcję i z tego się należy cieszyć.
Dziękujemy za oglądanie. Dziękujemy też panu burmistrzowi, że zgodził się tutaj na wywiad z nami.
Dziękuję. Bardzo miło mi było.
I myślę, że spotkamy się tu jeszcze niedługo. Zostawcie lajka, suba i czekajcie, tak, suba z dzwoneczkiem i czekamy do następnego odcinka.
Z dzwoneczkiem. Na razie.
Pa!
Do widzenia.